Widzowie, więc w dzisiejszym odcinku y, ma, gramy na serwerze top s v kropka p l i będziemy losować y, w tym odcinku dwa magiczne klucze. No, jak no, listę już zrobiliśmy, to teraz lecimy do losowania. No to ciekawe, czy są gotowi. Dobra, więc patrz. Muszę wam tylko przełączyć ekran. Dobra. Dodaj uczestników. E, teraz zaczynam. Dobra. E, napiszcie, kiedy mam dać. Stop. Stop. Dobra. Więc jak widzicie, dwa klucze wygrał A L L X, podłoga P L. E, to tak, już wam przełączę tutaj obraz. To też muszę przełączyć. E, Dobra. I losowanie wygrywa. Oj, czekam, czy jest jakiś gracz. Czy masz dziesięć sekund, żeby y, napisać coś.
Nie ma sensu.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Halo, cześć Karol. Jak tam? Czekaj, ci powiem.
Dobra, nie ma. Losujemy jeszcze raz.
A co?
Na pięć sekund, żeby był, albo losujemy jeszcze raz.
Na pięćset? Jak? Od której? Co?
Y, A,
Żwirek?
R,
A na kogo?
oj.